W roku 2019 amerykańska agencja kosmiczna NASA nawiązała kontakt z obcą formą inteligencji poza naszego widzialnego wszechświata. <clears throat> Dokonali tego za pomocą fal dźwiękowych i wibracji. Niestety list opublikowany przez jednego z pracowników NASA na Reddicie w roku 2019 w czerwcu został jeszcze w tym samym miesiącu usunięty. Dzięki screenom użytkowników Reddita mogę wam o tym powiedzieć. Treść listu dalej jest na Reddicie i mogę powiedzieć tyle, że ta forma obcej inteligencji powiedziała: znów odkryliście technologię do tej formy komunikacji. Nie kontaktujcie się ze mną, jeżeli chcecie, żeby wasze życie na planecie dalej trwało. Niestety debile z Pentagonu, a także NASA zadzwonili ponownie i teraz bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że oni tu lecą.